Panie prezesie, jakie aktywa Famuru są przeznaczone do dezaktywacji i w jakiej perspektywie mogą zostać sprzedane?
To jest proces, który trwa już praktycznie od półtorej roku, czyli od połowy 2017 roku, w momentu, kiedy przejęliśmy aktywa Kopexu. Po przeprowadzeniu projektu integracyjnego i po zdefiniowaniu tych wszystkich elementów, które stanowią dla nas tą część głównego zakresu działalności operacyjnej, zdefiniowaliśmy wszystkie te aktywa, które w zasadzie wychodzą poza ten przysłowiowy core business i które nie stanowią dla nas potencjału rozwojowego. To są głównie aktywa nieruchomościowe, które podlegały analizie zarówno w tej części, którą dysponowaliśmy w Famurze, jak również w tej części, która była przejmowana wraz ze strukturą Kopexu. Są to częściowo również aktywa związane z spółkami zagranicznymi, które również zdefiniowaliśmy jako te, które nie będą stanowiły dla nas wsparcia rozwojowego. Tutaj głównie myślę o spółkach serbskich, które historycznie wchodziły w część aktywów kopeksowskich. One również będą podlegały procesowi dezinwestycyjnemu. Natomiast gdybyśmy popatrzyli na kwestię liczb, to od czerwca 2017 roku, od kiedy rozpoczęliśmy już taką bardzo intensywną pracę nad zdefiniowaniem docelowego modelu oraz zdefiniowaniem projektów dezinwestycyjnych, udało nam się uwolnić około 20 milionów złotych z dezinwestycji, które już są za nami. W trakcie mamy około 5-10 milionów złotych kolejnych projektów dezinwestycyjnych, natomiast patrząc na globalną skalę tego, co jeszcze w perspektywie kolejnych lat mogłoby podlegać dezinwestycji, to jest około 70-80 milionów złotych. Oczywiście wszystko jest uzależnione od tego, jaka będzie sytuacja na rynku nieruchomościowym, jak będą się kształtowały ceny takich no głównie aktywów przemysłowych, no bo tego one głównie dotyczą. Natomiast, tak jak wspomniałem, w perspektywie kilku najbliższych lat te dezinwestycje mogą sięgnąć jeszcze po poziomu około 70-80 milionów złotych, które możemy uwolnić.
A jaki jest status rozmów o sprzedaży projektu kopalni w Przeciszowie?
To jest projekt, który podobnie jak to, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, przejęliśmy również z aktywami Kopexu. Jak Państwo pewnie pamiętacie, my jako Famur od początku deklarowaliśmy, że naszą główną specjalizacją jest zorientowanie naszego biznesu na technologii eksploatacji złóż, czyli na technologiach wydobywczych maszynowych i to jest nasza główna kompetencja i na tym się przede wszystkim skupiamy. Absolutnie nie zamierzamy jako Famur budować naszej kolejnej nogi biznesowej, która byłaby związana z samym procesem wydobycia, czyli bycia operatorem takiego zakładu wydobywczego. Przez 2 lata próbowaliśmy znaleźć potencjalnego inwestora na te aktywa, które były związane z tym projektem kopalni. Do tej pory nie udało nam się znaleźć partnera, który byłby zainteresowany kontynuowaniem tego projektu, czyli tak naprawdę on na dzień dzisiejszy jest projektem zawieszony. Oczywiście są aktywa, które częściowo wchodzą w skład tego projektu, czyli sama koncepcja budowy tego zakładu górniczego. Jest część aktywów nieruchomościowych, które są alokowane pod ewentualne posadowienie i zrealizowanie tego projektu. Natomiast na dzień dzisiejszy nie mamy zainteresowanego, który byłby chętny do tego, żeby cały ten projekt przejąć.
A jakie ma pan plany akwizycyjne? Czego możemy się spodziewać w tej kwestii?
Oczywiście poza takim oportunistycznym patrzeniem na rynek, no przede wszystkim jesteśmy zorientowani na inwestycje dotyczące sektora hard rock miningu, który jest jednym z kluczowych elementów naszej strategii, którą chcemy realizować na przestrzeni najbliższych 5 lat. Na dzień dzisiejszy już pracujemy nad tym projektem poszukiwania potencjalnych targetów inwestycyjnych, które mogłyby nam pomóc wejść efektywnie właśnie w ten obszar naszego biznesu. Głównie skupiamy się na poszukiwaniach podmiotów, które byłyby odpowiednio sprofilowane i zlokalizowane głównie na terenie Ameryki Północnej. Tutaj myślę przede wszystkim o takich krajach jak Stany Zjednoczone czy Kanada, no bo to jest taki matecznik hard rock miningu, gdzie bylibyśmy w stanie dość szybko wykorzystać potencjał takiej spółki, którą potencjalnie moglibyśmy na takim rynku zakupić. No ale też jesteśmy otwarci na różne modele wejścia w ten sektor. Z jednej strony oczywiście najszybszym, najbardziej efektywnym modelem byłoby znalezienie spółki, przeprowadzenie takiego tradycyjnego projektu akwizycyjnego, ale też nie wykluczamy modeli współpracy, które opierałyby się na projektach joint venture, wspólnie z jakimś partnerem, który jest zaangażowany właśnie w ten sektor, zbudować czy też rozszerzyć działalność albo powołać nowe części biznesowe, które zarówno jemu, jak i nam pozwoliłyby na rozwój tego biznesu, a z drugiej strony również na osiągnięcie takich efektów synergii pomiędzy tą częścią hard rock miningową i soft rockową, w której my jesteśmy dość dobrze zorganizowani, więc nie ukrywam, że właśnie to nasze zainteresowanie tym obszarem Ameryki Północnej jest o tyle istotne, że Ameryka Północna to wciąż dla wydobycia podziemnego bardzo interesująca destynacja. Tam to górnictwo wciąż jest bardzo istotnym elementem całego sektora gospodarczego zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Kanadzie. A więc lokując się tam, mając swoją spółkę, swoje zasoby wytwórcze, serwisowe bezpośrednio na tym rynku, zdecydowanie łatwiej nam będzie również rozszerzyć naszą aktywność w tym naszym głównym obszarze biznesowym związanym z dostarczaniem technologii do wydobycia skał miękkich, czy to do węgla, czy do potasu.